Siemaneczko, ziomeczki. Dzisiaj sobie pogramy w Minecrafta. To jest mój, nie wiem, który odcinek, ale myślę, że będzie fajnie. Weszłem do szkoły. Jestem w szkole, tylko że zmarnowałem. Słuchajcie, jak widzicie, złowiłem sobie parę rybek. I właśnie dzisiaj pójdziemy na trochę połowić sobie. Chciałbym mieć żelazną drzwi, ale nie mam żelaza tyle. Okej. Jak ktoś nie chce takich odcinków oglądać, no to nie musi, ale jak ktoś chce, to może. Pójdę tutaj, tu mi się lepiej łowi. Gdzieś mało tego. Tak. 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 Okej. Łowimy sobie tylko znaczy szkłem. I tutaj będę łowił. <clears throat> Szkło mi mało potrzebne. Ale potrzebna mi bardziej zbroja. A, zbroja. Okej. Bo nie jest dobra, to szkło zostawię. Strofem. To szybko leci tak mało. Okej. Tak. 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 Czekajcie. Troszkę tak nieładnie to wygląda. Okej. I to. No widzicie, teraz tak szybko do góry. Noc się robi. No kiepsko. Ale my się nocy nie boimy. Nie wiem, czy ja mam peaceful. Czy trudny.
Hardcore na mnie straszny. Może ja mam hardcore. A nie wiem, czy ja mam hardcore, czy nie mam. 6 chyba mi nie wystarczy. Dobra. Dobrze, to pójdziemy. Kanał, czy to tam się czyta? Dobra. No proszę. Za dużo. O no. To szybko idę po szkło i wracam tutaj, żeby doczepić. A jak mówiłam w tamtych odcinkach poprzednich, no to to nie będą długie odcinki. Takie 10 minutowe. Ile jeszcze trwa? Piasek mi bije. O nie, to ja... O nie, mogę zginąć, mogę zginąć. Tylko proszę nie we wodzie. To by było lipa. Kurde, ten pajączek mi jest straszny. Nie, nie, dobra, nie, nie, nie walczę z tobą. Szkieletu, nie. Przepraszam za lagi, jak coś. Okej, mam jeszcze szkło? Nie, nie mam. Czekajcie, sprawdzę, ile już minut trwa ten odcinek. Aha, okej, 5 minutek. Dobrze. Tak. Mogę na drewno przypylić, przypylić. To się przyda, to się przydać. No, trochę zmarnowałem. To już więcej przypalę. I co? Spoko, to niech się przepala, ja pójdę spać. A jakie fajne. Tu być. Dobra, już to wezmę też.
Enderman klęty. LOL, co wam się stało, że tak blisko tu jesteś? No ty. Ty se cień znalazłeś. O, łuk! Rzadko mi się to zdarzało. Oh my god. Oh, mine god, mine god, mine, mine, mine god. Oh my god, oh my god, oh my god. Tylko to mogę powiedzieć. Łuk prawie cały wypadł. Okej, łowimy. Okej. Jeszcze 3 minutki. A w sam raz parę rybek pójdzie. Materiał. Już chyba wszystkie <laughs> wyłowiłem, ale by było. O! Skóra. Skóra. Druga. Jeszcze dwie. Dwie lub trzy. Nie wierzę, skóra. Chyba lepsza rzecz nam się nie mogła wyłowić. Co zjem? Słuchajcie na... O! Dobra. Już mam tych 9. Ej. Zjem sobie loty flesza. Jeden wystarczył. Okej, 8 minut. Że zjadłem to i tak będę głód przecież. Więc kiepsko, ile, jaki to głód? Głód. Po prostu głód. No chyba tak śmierdzę, że rybki mnie nie chcą. Oho, coś płynie. No i to będzie jakaś ostatnia ryba. Ale w sensie w łowieniu, a nie w stawie. Co to było? Dzisiaj byłem na żużlu, nie wiem, czy ktoś z was był. Ale było super, Polonia wygrała. Nie, jaki to łosoś. Okej, czekajcie chwileczkę.
Okej. Możemy iść do domku. Te ryby są rzadkie. No właśnie, mogę przecież kupić sobie rybkę. Chyba że mam jeszcze ten. Ile ja tych łuków już mam? Nie wiem. Jej! Nie wiem, jak to się stało. O, za chwilę się kończy odcinek, to jeszcze zrobię buciki. Jej. To buciki. Buciki, buciki. Ok. Okej, okej. O, ile mam tych schabów. Spoczko, to jeszcze trochę zrobię w tym odcinku. Czekajcie. Tylko trochę się sprężę, bo mi może nie wystarczyć miejsca. What? What the hell? Sobie trochę tego węgla tam dołożę. Okej. No i do następnego odcinka. Na razie. Cześć.